Siema, siema, tutaj Mr.wiewiora_Gaming i
Koniec maj.
dzisiaj nagrywamy trzecią część z lifetogether, z życia nastolatka. Dobra, to chodź się prześpimy, bo po lajcie była druga podróż. Podróż? No. Dobra, ja śpię na kanapie.
Dobra, już dobrze.
Nowy dzień, okej. Dobra, co dzisiaj robimy? Mamy 4 minuty. Do 16. Znaczy do 17:30.
Chodź może pojedziemy szybko, ja chcę pojedziesz sobie tak? Albo po prostu pójdziemy sobie na zwiedzanie.
Dobra.
Właśnie.
Ale jesteś mocny. O, ja chcę tu. A nie da się położyć. Ej, <laughs> nie mogę stąd wyjść. Dobra, mogę już.
Dobra, chyba jedziemy motorówkami, weź sobie motorówkę wypożycz, bo coś się stało jest.
Dobra. Dobra, mam motorówkę. Gdzie jedziemy?
Nie, chodź sobie.
Ej, co się z tobą stało? No bo u mnie na tym jest taki gówniany, był taki przewrócony. No. Dobra, gdzie jedziemy? Bo tak... Dawaj tu, o, pod mostem. Ej, dawaj płyniemy tam prosto, zobaczymy, co tam jest.
Okej. 34.
Aha, ale u mnie jest normalnie. Znaczy u ciebie jakby nie jest, że... Ej, ciekawe, co tam jest.
No,
Co? Ja mam na to wejść? Dobra. Narty. Czekaj. Dobra. Prowadź. Ej, coś nie jedzie. Weź jeszcze. Ej, weź może otwórz ten samochód czy coś.
a ty jest.
Czego ja nie chcę?
Jesteś.
Nie jestem, co ty pier...
No nie.
Aha, u mnie nie. To chyba, że ja mam lagi po prostu. Dobra, nieważne.
Nie.
Spotkajmy się pod domem. Albo wiesz co, chodź na zjeżdżalnię może.
Ja już jadę. Widzowie, dzisiejszym sponsorem tego odcinka jest SteelSeries. To jest klawiatura. Sam na niej gram i bardzo wam polecam. Jest wydajna, jest naprawdę dobra i mega, nie psuje się, jest bezprzewodowa, jest taka mała, gamingowa.
Gdzie jesteś?
Wszyscy mają SteelSeries.
Jestem na samej górze na takiej skali.
Już idę. Oho, ale muzyczka.
You ready for this?
O, widzisz mnie chyba. Dobra. Jedziemy. Ej, mi nogi wystają. Uuu. Dobra, można sobie popływać. Ale to jest płytko, ej, a nie, dobra, nie popływać. Ej. Napiszę jej. Hej, my love. Czekaj.
Let's do this again sometime, yeah?
<laughs> Ej, przeczytasz to?
No jest tam gdzie.
Po angielsku?
No.
O mi, a ja napisałem hej, mała,
Nie. Dobra, to ten. Uciekł, wiesz? Dobra. Tak już możemy skończyć chyba odcinek.
Nie, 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 jeszcze nie kończymy. Co ty?
Jest 30, no.
Ale kuzyni jeszcze nie przyjechali.
A, no dobra, to ma.
No. Chodź może na ten tutaj.
Na jacuzzi?
Czekaj, ja muszę jedną rzecz zrobić. Nie pytaj jaką. Gdzie jesteś?
Ja jestem w jacuzzi.
Gdzie jest jacuzzi? Ach, tam.
Koło basenu.
Dobra, idę, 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 idę. Wezmę sobie drineczka. A, tu są już drineczki. A mój może być. Dobra. Drineczek braku. Super się bawimy.
Dobra, chodź na postań.
Okej. Ej, pa, oni są tam na górze.
No, właśnie widzę.
Tu, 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 tu. Ciekawe, czy tu jest rap dance. Tu, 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 tu. Ej, tu nie ma tego.
Szkoda.
Whoa, make we start the party.
Ruszam do kosza.
Czekaj. A są emotki.
You ready for this?
Dobra, mam, są. A gdzie tu jest kosz, żeby rzucać?
Napiszcie w komentarzach, jaką
No, ty pewnie hawajską.
No.
Nie, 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 nie. Jak można jeść hawajską, szczerze?
Bo ja lubię, to mi zasmakowała.
To nie jest po tym, po italianu, po italiańsku.
No,
Dobra, chodź już może. Moja ulubiona pizza to jest pizza normalna margherita. Dobra, chodź, jedziemy do domu, bo już ciemno się zrobiło.
Let's do this again sometime, yeah?
Czekaj, nie tutaj, żeby on komentarz.
no
Chodź.
jakaś typiara do mnie dołączyła. Ty społecz, stary.
No bo jak dodajesz randomowych ludzi do znajomych, no to co się dziwić.
Tak. Chłopie, ja ją nawet dodałem, nie wiem.
Dobra, no to ja się wykąpię i idziemy spać, bo już 22 jest.
No.
Dobra, ja się kąpię. Dobra, ja idę spać. Albo dobra, jeszcze nie. A co ty robisz w ogóle?
No dobra.
Leżę, patrzysz na gwiazdy.
No.
Dobra, ja się jeszcze coś zjem. Także widzowie, to jest koniec odcinka, kuzyni przyjechali, także nara.
Nara.